Witam. Kochani, daję wam prawo. Następna rzecz, jak właśnie Jezus powiedział, gdy odchodził, powiedział, daję wam prawo deptać po wężach, żmijach, skorpionach. Yy, niektórzy wzięli to dosłownie, wiecie, w Stanach jest taka sekta, gdzie ludzie faktycznie biorą węże i jadowite węże i dają, daj, i, i sprawdzają w taki sposób swoją wiarę. Dają się gryźć jadowitym wężom, tracą palce. Było kilka wypadków śmiertelnych. No cóż, darujmy im to. Kochani, wąż ma, wąż i skorpion mają w sobie coś wspólnego. Są, to są jadowite yy, zwierzęta. Wąż ma swój jad w ustach, natomiast skorpion w ogonie. Ktoś nas może jadem zalewać z ust swoich, ktoś inny, czyli bezpośrednio potrafi, ktoś inny nie potrafi nam powiedzieć nic w oczy, będzie nam mówił za plecami. Jezus nam kazał takich deptać, ale tak naprawdę On nie kazał nam obrażać ich. On nam powiedział w ten sposób, hej, jesteście ponad ich. On w ten sposób powiedział nam, że oni dla nas są tacy, że my możemy po nich deptać. Wy jesteście więksi od nich. Ja wam dam spokój, pokój. Ja pokonałem świat. Więc wy nie musicie tak naprawdę ich obgadywać. Czujcie się więksi od nich. Bo wy już po nich depczecie. Oni swoim zachowaniem utożsamili się z wężem i ze skorpionikiem. Zobaczcie, w waszym sercu, w waszym umyśle odnowionym jestem ja. Wy jesteście we mnie. Więc nie przejmujcie się tym, co oni mówią. W ogóle. Rozumiecie? Tak jak w Polsce jest takie, takie polskie powiedzenie jest. Psy szczekają, a koń idzie dalej. No nie? <clears throat> To jest utożsamienie tego hebrajskiego, hebrajskiego, semickiego jakiegoś powiedzenia, przysłowia z polskim przysłowiem. W ogóle się tym nie przejmujemy.
Oni chcą nas mentalnie, yy, Mariola, jak jest po polsku abuse? Mariola?
Męczyć, nie wiem.
Mentalnie męczyć, wyprowadzać z równowagi właśnie, niszczyć tym, co oni nam mówią, tym, co oni nam robią.
Wyprowadzać z równowagi.
I w jedyny sposób, w jaki my możemy im mentalnie zaszkodzić, to jest po prostu nie odpowiadać. To jest tylko to. Nie dać satysfakcji szatanowi. Tak jak, bo wiesz, kochani, nie rozmawiamy z szatanem, nie mówimy idź precz szatanie. Ignorujemy go. My, my mówimy wtedy dziękuję Boże. Dziękuję Boże, że już nie jestem tym, kim byłem. I mówimy to z miłością, a nie przez zaciśnięte zęby. Kochani, jeśli mamy deptać te skorpiony, depczemy je jako nowy człowiek. Nie fizycznie, tylko duchowo. Pozdrawiam wszystkich w imieniu Jezusa Chrystusa.